Wakacje wciąż trwają w najlepsze, dobrych gier nie zabraknie i w tym miesiącu. Sierpień zaskoczy fanów elektronicznej rozrywki wielkimi powrotami oraz głośnymi tytułami. Jesteś ciekawy, w co będzie można zagrać? Zapraszam na najlepsze premiery gier sierpnia. Dziki Zachód zainspirował wielu twórców filmowych. W grach komputerowych dobrych westernów jest zdecydowanie mniej. Jednak raz na jakiś czas przytrafiają się świetne tytuły. Hard West dwa to niezwykle klimatyczna strategia turowa. Pierwsza część była fenomenalna i bardzo dobrze ją wspominam. Kontynuacja jest jednak tworzona przez innego producenta. Ale spokojnie, bo deweloper odrobił pracę domową, zapoznał się z materiałem źródłowym i zapowiada się świetna gra. W Hard West dwa oprócz otoczki Dzikiego Zachodu w tytule występują motywy okultystyczne. Po ograniu bety jestem bardzo spokojny. Symulatory znowu mnie zaskoczyły, kiedy myślę, że widziałem już wszystko, natrafiam na taką perełkę. CITY EYE pozwoli graczowi wcielić się w rolę operatora kamer miejskich. Główne zadanie to monitorowanie sytuacji drogowych w mieście oraz zgłaszanie zagrożeń. Grający wykazać się musi opanowaniem, refleksem i bardzo szybko reagować na niebezpieczeństwo. Tytuł zagwarantuje grafikę trójwymiarową. Dobrze, że Sony nie skupia się tylko na swojej platformie. Ich podejście mocno się zmieniło, coraz więcej ekskluzywnych tytułów pojawi się na komputerach. Marvel's Spider-Man doczeka się wersji na blaszaki. To świetna wiadomość dla wszystkich fanów oraz osób, które chcą się przekonać, co jest takiego magicznego w tej grze. Recenzje były niezwykle ciepłe, a sam tytuł robi wrażenie oprawą graficzną, wykonaniem świata oraz tym, w jaki sposób poznajemy miasto. Świetna opcja dla graczy, którzy nie posiadają konsoli w domu. W oczekiwaniu na kolejną część G T A warto rzucić okiem, co szykuje ich największy konkurent. Prześmiewcza seria Saints Row powraca. Saints Row to piąta z kolei część cyklu. Historia skupi się na losach bohaterów sprzed pierwszej części. Dodatkowo ma być to miękki reboot serii. Autorzy ponownie zabiorą nas do Santo Eliso na południe Stanów Zjednoczonych. Gracz pokieruje bohaterem, który sukcesywnie będzie piął się po szczeblach przestępczej kariery. Zadanie to nie będzie łatwe, gdyż silna konkurencja nie śpi. W Saints Row zagrać możemy w pojedynkę lub dołączyć do innych graczy w dowolnym momencie rozgrywki. O ostatniej grze Wojowniczych Żółwi Ninja było bardzo głośno. Po ciepło przyjętej grze być może warto rzucić okiem na poprzednie odsłony. Dobrze się składa, bo Teenage Mutant Ninja Turtles Cowabunga Collection to kompilacja aż trzynastu gier. Zestaw wzbogacono o wygodny system zapisywania gry w dowolnym momencie. Tytuły wchodzące w skład składanki pochodzą z różnych platform sprzętowych. To nie lada gratka dla fanów Wojowniczych Żółwi Ninja, jak i retro graczy. Tak prezentuje się nasza lista premier. Napisz w komentarzu, na którą grę najbardziej czekasz i dlaczego. Zapraszam do sprawdzenia naszej strony internetowej oraz kont społecznościowych. Do zobaczenia w kolejnym materiale.